Witamy wszystkich z Bolesławca na zawodach. Na zawodach XC Bolesławiec, Dolnośląskie otwarcie sezonu cross-country. Już większość kategorii dzisiaj pojechała i został ostatni wyścig elity juniora, generalnie na którym jest przewidziana chyba dosyć duża frekwencja. I dzisiaj są bardzo błotne warunki. Ja zaraz pokażę, jak tutaj wygląda ten rowery zawodników.
Przed nimi, przed elitą 5 okrążeń, przed juniorami 4 okrążenia.
Marek ma lepszą pozycję startową amator niż wy.
Tak, tylko że on skarpetek.
Wyścig kategorii elita i junior. Dużo ich jest. Niestety piciaki od nas. Oczywiście dzieci nie wiedziały, że trzeba być 10 minut przed startem i są na samym końcu. A będą miały wytłumaczenie. Jesteśmy na wyścigu elity juniora, czekamy w takim ciekawym fragmencie, w takim prostym zjeździe, tak naprawdę po prostu tutaj się jedzie najazd szybko, bez hamowania, prosto, nie ma żadnego dołu, po prostu bardzo szybko. A widać, trochę jest osób. Dawaj, dawaj! I kawalec, i drugi. Marcin przynajmniej umie się ustawić z przodu. I zobaczymy, kto jedzie trzeci. Pierwszy Szymon Pasek i Rafał Klimowicz, to nie jest zaskoczenie, że jest tutaj trzeci, no stary wyjadacz. Masz 5 sekund do juniora, Dominik! Kuba siódmy w elicie lecisz! No jadą, jadą panienki. Jakby się ustawiły z przodu, to by jechały normalnie.
Łukasz! Hop, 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 hop!
Las miejski tutaj, może jakiś lasek, nie wiadomo jak to się nazywa. Niektórzy nazywają przy psychiatryku, bo tutaj w Bolesławcu chyba gdzieś szpital psychiatryczny w okolicy. I generalnie, o właśnie tutaj panu zaraz pomogę, że przyjechał, bo myślał, że będzie wyścig, ale przyjedzie przecież bez problemu. I generalnie to jest taki pomnik przyrody, aleja przyleśna. A teraz podjedziemy sobie w stronę śmiesznego bufetu z kubeczkami, tak jak na maratonach. Tutaj jak to wygląda. Zobaczymy, jak tutaj sobie, co tu się dzieje generalnie. Generalnie, no tak jak na maratonie kubeczki podawać, to fajnie by było. Dzień dobry, jak tam ciekawe, coś tutaj się dzieje ciekawego?
No bufecik.
Bufecik? No tak w sumie to ma taką barwę, nie powiedziałbym jaką.
No średnie.
No właśnie, ale nie wiem, czy jest dobre, sprawdzimy. A co to jest w ogóle?
Jest tonik. Myśmy to wiedziały.
Mhm. Aha. No nie. Smakuje normalnie. Pozdrawiamy tutaj. No wolontariuszki z Bolesławca czy z Dalsza?
Z Bolesławca.
A, no to dobrze, są tutaj dobrzy ludzie, którzy chcą pomagać w organizacji zawodów. Brawo, brawo dziewczyny. Ciekawe, że mógł wystartować każdy. I zarówno zawodnicy, którzy zdobywali medale Mistrzostw Polski, jak Marcin Kawalec tutaj, czy Szczepan Paszek tutaj, no generalnie, a również tacy całkowicie amatorzy, którzy, jak usłyszałem, 2 miesiące temu rower kupili, więc no ciekawe, ciekawe, mogą zobaczyć, jak to wygląda. Mam nadzieję, że się nie zniechęcą.
Przeszkodzie generalnie, która powinna być niby trudna, o takie belki. Pozdrawiam pana sędziego. No tak, tutaj się po prostu z góry hop, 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 hop zjeżdża. To generalnie dla zawodników to nie stanowi problemu. Już powoli przesycha. O, pozdrawiamy tutaj fotografa. Czy ktokolwiek zjeżdżał chicken line'em? Nie spodziewam się. Z elity chyba nikt. Tak więc to tutaj nie było tak łatwo dotrzeć. Trochę tutaj trudniej jest, ale fajnie, że trasa jest bardzo zbita. No szybko można się przejść. Tutaj. Domyśl fula, masz to pełen ogień, ja cię z tyłu goni na sztywniaku. No, by wjechał w niego tutaj z KKW, bo tak wolno zjeżdżał po belkach. A tu Domiś, nie no, Domisia tu podszkolimy. No jedzie do Kuba, no zobaczymy, to nagramy jak jedzie. Kuba, bo tu ojciec cię goni przez telefon. Hopa, hopa, puść te klamki. No dobrze. No szybciej. Przegapiłem tutaj, co tu się działo, bo rodzice telefonicznie mnie chcą zmierzyć jak zwykle. Powiem tak, że dużo lepiej mieć rodziców przez telefon, niż żeby byli na zawodach. <laughs> Na pewno lepiej. No, taka rada dla trenerów. Zdalnie, zdalnie wszystko. Jedziemy na Rock Garden, może zdążymy na któryś. Zobaczymy, jak sobie radzą. Tam nagramy i będziemy już na metę, bo będą pewnie kończyć. Jesteśmy już na ostatniej tutaj ciekawej takiej przeszkodzie. Kamienna ścieżka, Rock Garden, czy jak to nazywają. Generalnie to widzę bardzo się ułatwiło, bo generalnie widać tutaj dwie linie przejazdu. Lewa, proszę bardzo, lewa zakończona większymi, tutaj taki przesmyk i lecą. Wbrew pozorom, jak jest błoto, jak to już tak zaczyna przesychać, to się łatwiej jeździ po takich kamieniach, bo jest ścieżka. Chwilą dobił tyłem bardzo mocno, ale widocznie jedzie na takim ciśnieniu, że chyba mu nie przeszkadza to. Lokalec tutaj po prostu stwierdził, że musi trasę pokazać, to tu rządzi. No może mieć defekt, może się coś stać, więc trzeba jechać do końca, to nie ma tak, że już wygrał. Chociaż ma taką przewagę, że nawet jakby szedł do mety, to... O, tak to mniej więcej wygląda. Tutaj. No, z tej strony trochę to ciekawa perspektywa. No, dziś próbowałem dzisiaj na początek zjeżdżać po tych kamieniach, a później dzieciakami się dzisiaj zająłem, ale generalnie no fajnie, że się postarali. Coś na tej trasie zrobili. Mam nadzieję, że lokalersi tutaj nie pokradną tych kamieni. Nie wezmą sobie do ogródka gdzieś i po prostu zrobią sobie chodnik w domu. Ścieżkę. No czekamy na tutaj zawodnika następnego. No to był Marcin Kawalec, ale to jest bardzo duża już tutaj ponad dwuminutowa strata generalnie. Ale no ładnie jedzie jak na osobę, która nie trenuje. Tutaj trzecie miejsce Rafał Alchimowicz też na fullu. Na fullu jedzie tak jak Marcin Kawalec jechał, ale no pierwszy Szczepan Paszek nie jechał na fullu. Więc generalnie no na pewno tutaj w takim błocie te fulle nie będą pomagały. Ale Jedzie generalnie na czwartym miejscu. No, znam tego zawodnika, znam. To jest Piotr Krawczyk. On miał jeździć w Mitutoyo, ale przestał się odzywać. Widocznie słabe warunki oferujemy. No, przejechał Dominik przed po kamieniach dużo szybciej niż Kuba. Kuba sobie niestety nie radzi tutaj technicznie. I zaczęli go nachodzić kolejni zawodnicy. I biegnie Dominik tutaj do góry, biegnie, biegnie, bo niestety jest sporo błota i trzeba dużo biegać. I zasuwają chłopaki. Dobrze. Zobaczymy na mecie, jak to wygląda i jak się co się dzieje dalej. Generalnie właśnie na trasie to wszystko dzisiaj tak wygląda. Płynie po prostu sporo rozmoczonego błota pośniegowego. No przełaje takie, przełaje, ale MTB. Ale sporo da się jechać. Jest bezpiecznie, jest miękko, jest bezpiecznie, trochę ślisko, driftu, ale nic sobie nikt tutaj nie, póki co nie słyszałem, żeby zrobił, więc jest bezpiecznie. Czekamy na pierwszego zawodnika w juniorach. Wydaje się, że Dominik ma szansę dojść na pierwsze miejsce w juniorach. No i zobaczymy, jak Kuba sobie poradzi, czy jeszcze dojdzie tych dwóch zawodników, żeby nie być na piątym miejscu, a na trzecim. No bo pierwsze... No i ciężko, bo pierwsze trzy to praktycznie już rozdane, to może najwyżej czwarte miejsce skoczyć. Ale zobaczymy, wszystko się może zdarzyć na trasie. Życzymy mu jak najlepiej i czekamy, co tu się dzieje. Dzień dobry, czym tu się można poczęstować? Makaronik jest, tak? Tak. Dobrze. Jedzie Dominik i będzie wjeżdżał na ostatnią chyba rundę, ale gdzieś tam zabłądził po drodze. Ale nie przewracał się. Jedź, jedź! No dawaj, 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 dawaj! Ciekawe miejsce jest. Pojechał jeden, który jedzie na końcu, ale się nie wywraca. Jedzie na końcu, ponieważ jest gruby, czyli Lusiek Szymczuk, ale ma powera i ma technikę. I generalnie umie jeszcze zjeżdżać, tak więc tu taki element jeszcze błotny, dosyć trudny.
Bardzo mocno, tak jest, tak jest.
Tu fiknąć na końcu można, bo po prostu jak się zjeżdża tutaj z góry, to trzeba utrzymać kierownicę i tu widzę, że dużo osób i skręca nagle. I dlatego się wywracają.
Oczywiście wszyscy wiedzą, o co tutaj chodzi.
Generalnie dzisiaj przełaj.
Trasa bardzo mocno weryfikuje.
Jest jakiś gościu, co potrafi zjeżdżać. To był Kamil Tarnawski. Tylko generalnie coś wolno jedzie. Ale zjeżdża. Zjeżdża. Jest już teraz pierwszorocznym orlikiem w elicie, pierwszoroczny. Więc generalnie razem z Kubą będą mieli ciężko, ale się ścigają. I to najważniejsze, że im się chce, że mają motywację, że mają możliwości i jeżdżą. Sobie dają radę zawodnicy z końca stawki. Troszkę niepewnie, ale jadą. Jest, bardzo dobrze. Tutaj nie sprzęt, a technika czyni z ciebie zawodnika. Dokładnie, pamiętajcie to. Nie full, nie sztywny, nie coś, ale trzeba orać. Orać w lesie od małego i się jedzie. Jedzie lider.
Że w punkcie obsługi zawodów, w biurze zawodów można już posilić się.
Jedzie lider Szymon Paszek tutaj, Lokalers, wjeżdża na ostatnią rundę.
Mamy ciepłe posiłki i widzimy już Szczepana.
To jest ten zawodnik.
Widzimy Szczepana także w swoich charakterystycznych bolesławieckich skarpetkach.
Areo, Areo jedzie, Areo, Areo kask prawie. No Szczepan tutaj śpi na tej trasie, więc generalnie sam ją układał.
On tutaj ostro zasuwa, jest mocno, mocno na początku stawki.
Jest współorganizatorem zawodów i super, że jedzie.
Szczepan Paszek rozpoczyna.
Jedzie Marcin Kawalec na drugim miejscu w elicie. Ponad 2 minuty, już prawie blisko 3 minuty. Tracę, ale Marcin jeździ. Hopaj Marcin, hopaj, hopaj, hopaj.
I widzimy już kolejnego zawodnika. Tak, to jest Marcin Kawalec.
No, czekamy, gdzie jest Kuba i gdzie jest Dominik.
Morderczy dystans. Za chwileczkę zobaczymy tutaj finisz w wykonaniu.
Dominik już będzie kończył czwartą rundę i koniec swego wyścigu.
No myślę, że to będzie Szczepan Paszek.
Junior jedzie 4 rundy, no a Elita jedzie 5 rund, więc jeszcze jedną rundę będzie miał do pokonania Kuba.
Chyba nic już tego nie zmieni. Ponad 3-minutowa przewaga nad drugim zawodnikiem.
I generalnie przyjechało 4 zawodników z elity i czekamy, co tu się dalej dzieje.
To już jest nie do odrobienia, nie do odrobienia.
Gwiazdy juniorsko-elickie, orlickie się zjechały. Jedzie Dominik i jedzie Kuba. Już mniejszy odstęp jest, ale Dominik cały czas prowadzi. Dawaj Dominik, brawo!
Będziemy świadkami finiszu zawodników w kategorii Elite.
4 rundy miałeś jechać. Sędzia nie ogarnia chyba.
Jak to będzie wyglądało?
Dawaj Kuba, jeszcze ostatnia runda!
No tutaj nie trzeba być chyba wielkim wizjonerem, żeby domyślać się.
Domiś i generalnie co? No Dominik już skończył wyścig w juniorze, gratulacje. A za rok będzie też ciężko, tak jak Kuba ma.
No wiadomo, to 23 będzie trzecie.
Bajka tutaj.
Cześć, hej.
Z Mitutoyo vloger tutaj, kolarz vlog.
Cześć, o.
Tak.
Dobra, lecę. Do zobaczycha.
No jeszcze na razie zaczynam, ale widzę, że sam własny kompresorek, to jest bardzo ciekawe.
No, wiesz, rzucam do auta i...
Nie, no po prostu dzisiaj trochę organizator, muszę przyznać, dał dupy, bo wystarczyło pójść do Intermarché i powiedzieć, jedna myjka jest nasza, płacimy wam stówę. No ale, a tak to się kierowcy denerwują, bo że im rowery brudzą. I co generalnie? Generalnie, jak się podobało?
Świetnie.
Świetnie, była zabawa.
Świetnie.
Było gdzie nadrobić trochę techniką.
Ale tutaj ta kamerka dzisiaj niewiele nagrała, muszę przyznać.
O ty, że mnie sobie nie zalał wodą właśnie.
Myślę, że w ogóle nie nagrała za dużo, ale...
Nagrała, bo ja ją wycieram.
<laughs>
Tak samo zresztą jest w sporcie. Ja pamiętam wspomnienia Sylwka Szmyda, który mówi, jak ja wyjechałem do Włoch, no to raz w tygodniu do budki, jeżeli było za coś.
Daria śpi.